Cześć, słuchajcie, żeby wygrać trzeba grać, mówią. Mamy 5 losów, nowa zdrapka. Zobaczymy, co nam się uda wydrapać, ok? Bądźcie ze mną, sprawdzamy. Zdrapaliśmy tutaj pole z wygrywającymi liczbami. Mamy 30, 21, 02, 04, czyli 2 i 4. Zobaczmy, czy znajdziemy taką liczbę. Jest 21, czyli jest tutaj jakaś wygrana. Widzicie? 21, 21. Tutaj jest 19. Tutaj jest trójeczka. Tutaj jest 14. 18. Szóstka. No z tego co widzę, mamy tylko jedno trafienie. Sprawdźmy, co tam się kryje. Jest 5 zł. Piąteczka, pierwsza piąteczka, pierwszy los, pierwsza wygrana. No to lećmy z kolejnym. Zdrapujemy liczby wygrywające. I teraz jeżeli trafimy, już wiem o co chodzi. Jeżeli trafimy 24, 2, 35 albo 7, to znaczy, że wygraliśmy. Lecimy szybciutko. Nie marnujemy ani mojego, ani waszego czasu. Słuchajcie, jest worek pieniędzy. Co znaczy worek? Że wygraliśmy kwotę, która się tu kryje. To za chwileczkę sprawdzimy, co tam się kryje. Wow, czyli nie tylko liczba wygrywa, ale worek siana. Woreczek z pieniędzmi wygrywa i taki woreczek mamy. Słuchajcie, z liczb nic nie ma, ale mamy... Bo nie ma ani 24 nigdzie, ani dwójeczki nie widzę, 35 też nie ma, siódemki nie ma. Co pod woreczkiem mamy? Mamy kolejną piąteczkę. Słuchajcie, drugi los, druga wygrana. Te wygrane wiecie jakie to są. Piątkę włożyliśmy, piątkę wyciągnęliśmy na razie. Zobaczymy, co będzie dalej. Wygrywające liczby. W kolejnej, trzeciej zdrapce wygrywające to jest 21, jest 8, 36 i 11. 31. Tego nie ma. 21 mamy, ale 31 nie, 23 nie ma, 18 nie ma, mamy 8, a nie 18, 26 też nie ma, mamy 36, a nie 26. Także w tym pierwszym rzędzie nic nie wygraliśmy. A może sprawdźmy inaczej. O co tu w ogóle walczymy? O jakie pieniążki? Słuchajcie, możemy wygrać 500 zł. Zobaczmy, czy wygraliśmy. 20. Aj, nie wygraliśmy. 21 byśmy wygrali. Piąteczka? Piąteczka? Może i wygramy. Jest! Jest piąteczka. Kolejny los wygrany. Mamy 5 zł. Co mamy dalej? Mamy trójeczkę, która nam nic nie daje. 35 też nam nic nie daje. 36 by nam dało. I czwóreczka, nie wygraliśmy. No to lećmy dalej. Czy mamy jakieś wygrywające liczby? Szósteczka nie. Trzynastka nie. 22 nie. 14 nie.
19 nie, także nie wygraliśmy nic dużego, ale to jest kolejna zdrapka z wygraną. 3 zdrapki i 3 wygrane. Słuchajcie, zostały dwie zdrapki. To jest wręcz statystycznie niemożliwe, żeby wszystkie były wygrane. No ale sprawdźmy, czy łamiemy wszystkie zasady i reguły. 13, 18, 7, 33. Dodam, że nie wybierałem sobie sam zdrapek. Pani w kolekturze sama mi dała. Oj, szczęśliwa, szczęśliwa ręka. Zobaczmy, czy bardziej szczęśliwa niż mi się wydaje. Być może coś więcej będzie niż 5 zł. Nie ma nic. Sprawdźmy wygrane w drugim rzędzie. O co tu walczymy? Słuchajcie, jest 5 dych, których nie wygraliśmy. Jest 5 zł, których widzę, że chyba... Oj, też nie wygraliśmy. Mamy 5 stówek, które nie należą do nas. 200 zł. Czwóreczka, no nie. 15 zł. 24, no nie. Co mamy dalej? Słuchajcie, jest tutaj 200 tysięcy złotych. Sprawdzamy od razu, czy wygraliśmy. 32, aj. Zobaczcie, jak byliśmy blisko. 33 wygrywa, 32 nie wygraliśmy. 22, piąteczki też nie mamy, może stówka będzie nasza. Sprawdzamy, czy stówka. Stówka 35, 35 nie należy do wygrywających liczb. 27 też nie. Ósemka nie, więc to jest los, który jest stratny. Straciliśmy 5 zł póki co dzisiaj. No i zobaczymy, mamy ostatnią zdrapkę. Jakie liczby wygrywają? Wygrywa 16, 24, 36 i 9. Czy mamy takie liczby? 34 nie. 12 nie. 14 nie. 29 niestety nie. I mamy jeszcze 23, które też nie wygrywa. Lecimy rządek drugi, żeby zobaczyć, o co gramy. Gramy o piątaka. Będzie nasz piątak? To jest 5 zł. Jedenastka. Nie wygraliśmy. 15 zł. Sprawdzamy. 18. Niestety nic. 13 też nie ma. Czyli 50 zł nie wygraliśmy. Jest 500. Jest 500. Tu jest 19. 5000 to jest 26, których też nie wygraliśmy. Ach, dobra. Nie sprawdzamy wygrane, sprawdzamy, czy są liczby w ogóle trafione. Wygląda to kiepsko. Wygląda to na tyle kiepsko, że ta zdrapka jest tak zwana pusta, nic nie wygraliśmy. Ale na 5 kupionych losów 3 wygrały, 2 nie. Co tak i tak, jak sami widzicie i umiecie liczyć, straciliśmy 10 zł. 10 zł, mieliśmy szansę na 200 tysięcy, no ale nie jest to organizacja charytatywna i wiele ludzi musi stracić te 10 zł, 20, 50, może i 100, żeby ktoś mógł wygrać 200 tysięcy. Tym razem to nie my, ale życzę Wam wiele, wiele szczęścia. Dajcie łapkę w górę i piszcie, jeżeli udało Wam się coś więcej wygrać. Pozdro. Dużych wygranych. Cześć, słuchajcie, żeby wygrać trzeba grać, mówią. Mamy 5 losów, nowa zdrapka. Zobaczymy, co nam się uda wydrapać, ok? Bądźcie ze mną, sprawdzamy. Cześć, słuchajcie, żeby wygrać trzeba grać, mówią. Mamy 5 losów, nowa zdrapka. Zobaczymy, co nam się uda wydrapać, ok? Bądźcie ze mną.